Kochani, Kaszuby pozdrawiają ziemię odzyskane. Tu nieśmiały konio lat dwanaście, jak widać w moim niecodziennym stroju. Człowiek, który wygrał wybory mistrz przystanku autobusowego nocnej linii czterysta piętnaście w Kartuzach. Dzisiaj silna ekipa uderzeniowa zdolnej młodzieży artystycznej reprezentującej podziemie estradowe Pomorza i Kaszub przybyła w gościnne progi klubu Mańana, aby świętować jego piąte urodziny. Czeka nas największa impreza od czasu wynalezienia koła żarówki z lewozmywaka. Największa impreza od czasu nakręcenia serialu M jak Miłość. Największe szaleństwo estradowe i urodzinowe od momentu, gdy słynny artysta rewiowy Stachurski wyemigrował w pięćdziesiątym ósmym do Ruandy, aby tam nagrać swoją epokową płytę pod kryptonimem. Nawet w Ruandzie Stachurskiego znają i w kalesonach hity śpiewają. Kochani, piąte urodziny Maniany, o nich to wiersz napisała nasza słynna poetka, noblistka Wisława Szymborska. Gdy Mańana jest na scenie, wtedy skacze mi ciśnienie. Gdy Mańana przystępuje do akcji, każdy z nas dostaje pozytywnych wibracji. Jak w danej sytuacji powiedziałaby nasza nieco stuknięta koleżanka Doda Elektroda, gdy widzę Maniany odloty, spadają mi galoty. W staropolskim prosiemy. O!
Twarze klubu, twarze Maniany, słuchajcie. Był to cudowny pokaz. Dziewczyny miały stroje uszyte z fotografii e, osób, które najczęściej upijają się w klubie. Tak więc taki pokaz rodzinny, można powiedzieć.
Była to akcja pod kryptonimem Cztery Twarze na trotuarze i nie jest winą Agi Magerle, że tam właściwie wystawa zamieniła się wkrótce w zbiorowy list gończy.
Dokładnie, słuchajcie, e, wiele osób, bawiąc się w Manianie, straciło swoją twarz. E, no i e, te twarze będzie można za chwilę zobaczyć. Są to twarze, że tak powiem, Konio, jakby to powiedzieć, tak samo o twojej twarzy można powiedzieć, że jest to twarz, która odzwierciedla okrutny upływ czasu i e, no, twój okrutny życiorys. Wiemy, że miałeś ciężkie dzieciństwo, chodziłeś do szkoły przez pole minowe, w dodatku z woreczkiem żółciowym na pantofelki.
Słuchaj, wiemy za to, że twoja matka używała cię jako śmietnika. Nie jest to tajemnicą.
Słuchajcie, Konio miał ciężkie dzieciństwo, bo w dzieciństwie zapaliła się kołyska i ojciec próbował gasić łopatą.
Proszę Państwa, za chwilę dalsze szczegóły z naszego intymnego życia, szczególnie prenatalnego, a oto i Aga powołuje nas do kolejnych ujawnień estetycznych form.
Uwaga, uwaga, nawiązanie do słynnej akcji z klubu Mańana, twarze Maniany, prosimy. Poznacie tutaj wielu swoich kolegów. Tam są wkomponowani w te stroje.
Kolegów z wojska, z więzienia, z podstawówki, z porodówki, z naszej klasy.
Jest, jest. Słuchajcie, w zasadzie jest to galeria największych pijaków klubu.
Tylko dlaczego to jest...
Ich zdjęcia ujawnią się w różnych miejscach strojów prezentowanych przez wspaniałe dziewczyny. Poznajemy. Czy to jest prezydent Wrocławia?
Nie, to lokomornik.
Twarze Maniany. Najsłynniejsi bywalcy na strojach naszych wspaniałych dziewcząt.
Twarze Maniany.
Już, już, poznali, poznali, już poznali kolegę, tak?
Mniamek, Mniamek, odnalazł sam siebie.
Jest, jest, czy, czy jest obecny? Czy jest także dzisiaj? Jest, jest.
Nasz, nasz kamerzysta. Proszę Państwa, twarze Maniany tworzą słynną punkową grupę Alkoholicy z jednej ulicy.
Najsłynniejsi bywalcy klubu. Żeby zasłużyć sobie na taki strój, trzeba było przepić przynajmniej trzy małe Fiaty.
Trzeba było przepić pięć esperali. Jest ta kobieta z człowiekiem na cyckach, który wygląda jak powiększony plemnik Tarzana. Wygląda, jakby w filmie Krzyżacy grał rolę stringów Ulricha von Jungingena. Jakby w filmie erotycznym Powrót Czterech Pancernych grał rolę komornika Szarika. Kto go zna?
Słynny pan Festung Breslau. I uwaga, kolejna twarz wykrzywiona radością bywania w Manianie.
Designer. Człowiek, który zaprojektował gościnne wnętrze Maniany, w którym wielu straciło swoją tożsamość i sens życia, ale jeszcze wielu ją odzyskało.
Najsłynniejsi bywalcy klubu na strojach, kreacjach naszych dziewcząt. Twarze Maniany. Historia klubu we wspaniałym pokazie Agi Magerle. Refleksje, wspomnienia, słuchajcie, ale się działo. Te twarze nie zawsze były przy barze, czasem były na podłodze.
Najczęściej były w damskiej toalecie, zawieszone nad pisuarem. Ale to są jasne konsekwencje pewnego pomysłu na życie.
I słuchajcie, kolejny bywalec, tym razem chyba kobieta tam jest.
W ramach akcji Być z kobietą i nie upaść na beton. Ta kobieta złamała wiele serc i wyczyściła wiele kart kredytowych. Jest lepsza od komornika Stoczni Gdańskiej, Stoczni Gdyńskiej i Stoczni Szczecińskiej w stanie upadłości. Wszyscy ją znamy, wspaniała dziewczyna, niestety ma zasady, na pierwszej randce robi tylko loda.
Okej, kochani, dziękujemy i to był pokaz twarzy Maniany. Kosmiczna babcia klozetowa. I jeszcze raz wszystkie dziewczęta.
Cóż za kreatywność, cóż za przekroczenia, cóż za emocje. Tomek Jacyków przy nich to pikuś.
Tomek Jacyków mógłby dziewczynom poprawiać skarpetki.
Mógłby prać im stringi.
Brawa, brawa, brawa dla naszych dziewcząt, brawa dla wszystkich.
Coś niesamowitego, coś wspaniałego. Pełnia szaleństwa, pełnia radości, Aga Magerle i jej niezwykła załoga.
Pięć lat klubu Mańana w odsłonach we wspaniałych kreacjach. Przypomnę, dziewczyny kokoty, Biuro Rzeczy Znalezionych, Więzienna Fiesta, Twarze Maniany i oczywiście Mańana Future. Jeszcze raz zapraszamy Agę, Agę, oto autorka, autorka, Autor, autor!
Aga, Aga, Autor, autor! I świat, całość!
A teraz na moment zapraszamy na wybieg jeszcze Jacka Lizureja!
Jacek, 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 Jacek!
Jacek, Jacek!
Arbiter elegancji w cudownej, wspaniałej, niesamowitej kreacji! Jacku, zrób szpagat imienia Stoczni Gdańskiej!
Słuchajcie, Jacek, Jacek rozpoczyna zdjęcia do filmu Czterej Muszkieterowie.
Słuchaj, cóż za niezwykła, wspaniała kreacja!
Kochani, kochani, cóż, zapraszamy wszystkich na górę. Eee, myślę, że urodziny Mańany ostro rozpoczęte, a tam na górze szaleństwo, ekstaza i paranoja. Końjo i Skiba, zapraszamy serdecznie.